Ósmy dzień grudnia, Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Lubuscy policjanci przeprowadzili kolejną akcję Trzeźwy Wieczór. Celem działań było wyeliminowanie z ruchu kierowców będących pod wpływem alkoholu lub narkotyków. Tym razem mundurowi skontrolowali blisko 6,5 tysiąca osób. W 15 przypadkach stwierdzono nieprawidłowości, w tym prowadzenie w stanie nietrzeźwości i po spożyciu środków odurzających. Wszyscy zatrzymani odpowiedzą teraz za swoje czyny przed sądem.
Działania związane z kontrolą stanu trzeźwości kierujących to stały element pracy lubuskich policjantów. Regularnie organizowane akcje mają jeden nadrzędny cel: eliminowanie z dróg tych uczestników ruchu, którzy poprzez kierowanie w stanie nietrzeźwości stwarzają zagrożenie dla innych. W sobotni wieczór posterunki kontrolne rozmieszczono na drogach całego regionu, zarówno w większych miastach, jak i na drogach powiatowych oraz głównych trasach wylotowych. Podczas przeprowadzonych kontroli policjanci zatrzymali dwóch kierujących w stanie po użyciu alkoholu, 13 kierujących w stanie nietrzeźwości oraz jedną osobę, która kierowała samochodem pod działaniem środków odurzających. Przypominamy, decyzja o prowadzeniu pojazdu pod wpływem alkoholu to nie tylko złamanie prawa. To akt skrajnej nieodpowiedzialności, który wielokrotnie zwiększa ryzyko tragedii na drodze. Dlatego apelujemy do wszystkich uczestników ruchu. Podejmujcie rozsądne decyzje, zanim wsiądziecie za kierownicę samochodu. Trzeźwość to fundament bezpieczeństwa. Takie działania prewencyjne będą kontynuowane regularnie, o różnej porze dnia i nocy, ze szczególnym uwzględnieniem weekendów i okresów wzmożonego ruchu pojazdów. Pamiętajmy, bezpieczeństwo na drodze jest naszą wspólną odpowiedzialnością.
W ciągu ostatnich dni z funkcji zrezygnowali wszyscy dotychczasowi członkowie zarządu Stali Gorzów. Rada Nadzorcza zdecydowała o powołaniu Zbigniewa Głuchego na prezesa oraz Krzysztofa Nuckowskiego na wiceprezesa klubu. Obaj będą pełnić swoje obowiązki nieodpłatnie. Nowy zarząd ma kontynuować rozpoczęte wcześniej procesy naprawcze i wzmocnić struktury organizacyjne. W planach są kolejne działania na rzecz poprawy funkcjonowania spółki i utrzymania stabilności finansowej. Podczas konferencji zaapelowano również do byłego już wiceprezesa Patryka Broszko.
W ciągu ostatniego półtora tygodnia w przestrzeni publicznej pojawiło się mnóstwo informacji, wiele wypowiedzi sugerujących, jakoby władze Stali Gorzów nie były zainteresowane dokonaniem rozliczenia poprzedników i dlatego zdecydowały się usunąć pana Patryka Broszko, przedstawiciela miasta w zarządzie klubu, z działalności w klubie. Jak Państwo zauważyliście, klub dosyć długo Nie zabierał stanowiska bezpośrednio, licząc, na to liczyła też Rada Nadzorcza, że można rozstać się z klasą i nie obwiniać się wzajemnie, zwłaszcza że jeszcze do niedawna byliśmy zespołem. Nie chcemy budzić fali spekulacji, nie taka jest nasza intencja. Chcemy się odnieść, zamknąć temat i poinformować Państwa o dalszych działaniach już niezwiązanych bezpośrednio z działalnością poprzedników. Faktycznie Rada Nadzorcza wypowiedziała umowę cywilnoprawną Patrykowi Brożko w dniu 26 listopada 2025. Dokonała tego z zachowaniem okresu wypowiedzenia zawartego w umowie, miesięcznego okresu wypowiedzenia, czyli ze skutkiem na koniec roku 2025. Jednocześnie dzień później, w dniu 27 listopada, pan Patryk Brożko złożył rezygnację z funkcji wiceprezesa zarządu. W związku z czym, jak sami Państwo widzicie, Rada Nadzorcza nie uniemożliwiła Patrykowi Brożko wykonywania dalszych czynności, albowiem nie wypowiedziała tej umowy, nie rozwiązała jej ze skutkiem natychmiastowym, tylko dokonała tego za wypowiedzeniem. Nie odwołała go z zarządu spółki. Uczynił to sam na skutek swojej rezygnacji dnia następnego. Pan Patryk Brożko, planując zwołanie tej konferencji prasowej na 1 grudnia 2025 w przedmiocie ogłoszenia czy opublikowania wyników raportu z rozliczenia poprzednich władz spółki, mógł to spokojnie uczynić, albowiem Rada Nadzorcza pozostawiła mu wszelkie narzędzia do tego, żeby kontynuował swoją pracę. Pan Patryk Brożko mógł dalej pracować w zarządzie i odbyć konferencję, wykonując albo umowę cywilnoprawną, ponieważ był w okresie wypowiedzenia, albo pełniąc funkcję wiceprezesa zarządu. Natomiast gdyby takowy raport istniał, naszym zdaniem pan Patryk Brożko miał obowiązek go ogłosić i upublicznić. Niestety stało się tak, że wykorzystał ten fakt do stworzenia uzasadnienia wypowiedzenia mu umowy, co nie jest prawdą i nigdy nie było intencją Rady Nadzorczej. Ja osobiście w dniu 26 listopada jako przewodnicząca Rady Nadzorczej wręczałam mu wypowiedzenie umowy, poparte oczywiście uchwałą Rady Nadzorczej, i w tym dniu, wręczając mu osobiście to wypowiedzenie, dowiedziałam się, że w dniu 1 grudnia planuje zwołać konferencję prasową. Czyli jakby intencją Rady Nadzorczej wypowiadającą tę umowę Patrykowi Brożko nie była chęć zamknięcia mu ust, mówiąc kolokwialnie. Jeśli pan Patryk Brożko jest w posiadaniu tego raportu, o którym tyle mówił w ostatnich dniach, Rada Nadzorcza wzywa go do jego przedstawienia. Wzywa do przedstawienia jego wyników i składa publiczną deklarację, że zawiadomi stosowne organy, organy ścigania o możliwości popełnienia przestępstwa w oparciu o te przygotowane dokumenty, jeśli oczywiście ich walor dowodowy jest tak doniosły, jak w ostatnich dniach słyszeliśmy. Skoro raport był już praktycznie gotowy, to nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby go spółce dostarczyć bez zbędnej zwłoki. My na niego czekamy.
Jednocześnie wzywamy Patryka Brożko do przedstawienia jego wyników w terminie 2 dni i niezwłocznie użyjemy go do podjęcia dalszych kroków stosownych prawem. Z informacji uzyskanych od pracowników klubu, od księgowych, wynika, że pan Patryk Brożko dysponował dokumentami księgowymi od listopada 2023 do czerwca 2024. Nie był w posiadaniu innych dokumentów, nikt mu ich nie wydawał. Rada Nadzorcza, co więcej, nigdy nie widziała umowy, którą pan Patryk Brożko miałby zawrzeć z osobami wykonującymi te czynności kontrolne, sprawdzające poprzedników. Nie zna warunków tej umowy, a jednocześnie pan Patryk Brożko, uczestnicząc w niektórych posiedzeniach Rady Nadzorczej, bo zarząd jest też na nie zapraszany, zawsze odpowiadał wymijająco w zakresie formalności co do podjęcia tych działań. Stąd Rada Nadzorcza stoi na stanowisku, że nie ma żadnego oficjalnego raportu. W dniach od 27 listopada do 5 grudnia rezygnację z funkcji złożyli wszyscy dotychczasowi członkowie zarządu, w tym również pan prezes zarządu Dariusz Wróbel. Ta sytuacja jednak spowodowała, że spółka została bez zarządu, co wymagało formalnego podjęcia działań przez Radę Nadzorczą, które i tak były planowane. W efekcie Rada Nadzorcza podjęła decyzję o powołaniu na stanowisko prezesa zarządu pana Zbigniewa Głuchego, a na stanowisko wiceprezesa zarządu pana Krzysztofa Nuckowskiego. Zmiany te były już planowane od kilku tygodni w ramach pewnej naturalnej ewolucji klubu. Naszym zdaniem ustabilizowanie tej sytuacji, uspokojenie tej sytuacji to pierwszy krok do sukcesu i wyprowadzenia klubu. Tym samym domykamy dwuetapowy proces zmiany. Rezygnacja wszystkich członków zarządu i powołanie składu nowego zarządu od dnia 8 grudnia. Powołanie Zbigniewa Głuchego i Krzysztofa Nuckowskiego stanowi naszym zdaniem pewną konsolidację kontroli nad klubem. Zarząd bowiem będzie ręczył własnymi nakładami za losy klubu. To właśnie oni udzielili klubowi największej pomocy finansowej, a jednocześnie ostatnio, pod koniec października 2025, dopłacili kolejne własne środki do kapitału zakładowego spółki, aby Stal w procesie licencyjnym, zgodnie z oczekiwaniami podmiotów trzecich, ustabilizowała swoją sytuację finansową. Panowie będą pełnili swoje funkcje społecznie, bez żadnego wynagrodzenia, zresztą tak samo jak wszyscy członkowie Rady Nadzorczej w klubie. Od kilku dni podejmowane są też działania mające na celu wzmocnienie kompetencji zasobów ludzkich Stali Gorzów. Mają one na celu przede wszystkim podniesienie jakości pracy spółki, troskę o utrzymanie stabilnej sytuacji finansowej. W związku z tym zdecydowano o podpisaniu umowy z panem Łukaszem Gałczyńskim na stanowisko dyrektora zarządzającego klubu. Nie przewidujemy kolejnych zmian w zarządzie i sezon 2026 to okres długo wyczekiwanej stabilizacji organizacyjnej.
Po ponownym uruchomieniu sygnalizacji świetlnej na rondzie Santockim mieszkańcy Gorzowa zgłaszają problemy z płynnością ruchu. Korki tworzą się szczególnie w rejonie Nowego Mostu i trasy nadwarciańskiej, a największe utrudnienia występują w piątki. W tej sprawie interpelację do prezydenta miasta złożył radny Ireneusz Maciej Zmora. Zwraca się w niej o pilną analizę ustawień świateł oraz możliwość wprowadzenia zmian poprawiających płynność ruchu.
Temat Ronda Santockiego rozgrzewa mieszkańców Gorzowa, kierowców, pieszych od dłuższego czasu. I jest to bardzo drażliwy temat, ponieważ wprowadzona sygnalizacja świetlna, która nie działała przez kilka miesięcy, powoduje to, że rondo zmniejszyło swoją przepustowość, powoduje to korki z różnych kierunków, przede wszystkim ze strony mostu Lubuskiego. W mojej ocenie sygnalizacja świetlna na tym rondzie musi pozostać, bo w grę wchodzi bezpieczeństwo pieszych oraz rowerzystów. Jednak utrudnienia, które są na tym rondzie, powiedziałbym, są ponadmiarowe i coś należy w tej sprawie zrobić. Stąd napisałem interpelację do pana prezydenta, żeby jeszcze raz przeanalizować, jak działają światła na rondzie Santockim, tak by wydłużyć czas przejazdu aut zjeżdżających przede wszystkim z mostu Lubuskiego. Wierzę w to, że uda się tak zoptymalizować światła na tym rondzie, by zminimalizować czas oczekiwania przejazdu przez rondo Santockie. Temat jest na tyle istotny i ważny, że to nie jest temat, który wyłącznie ja podejmuję. To jest temat, który podejmują i mieszkańcy, i inni radni. To pokazuje, że trzeba znaleźć rozwiązanie, które zadowoli wszystkie ze stron. Liczę na to, że miejski inżynier ruchu przeanalizuje sytuację i znajdzie rozwiązanie takie, by ułatwić życie mieszkańcom. Bo miasto jest po to, by mieszkańcom życie ułatwiać, a nie utrudniać. Jestem święcie przekonany, że nikt w Urzędzie Miasta nie będzie tego tematu spychał na dalszy plan, ale potraktują go priorytetowo, tak by ten problem zniknął.
Zespół szkół nr 14 w Gorzowie zyskał nową, kolorową elewację, a termomodernizacja obiektów postępuje zgodnie z planem. Docieplono ściany i dachy, wymieniono okna, a w jednym z budynków zmodernizowano instalację grzewczą. Teraz trwają prace przy instalacjach elektrycznych, montażu paneli fotowoltaicznych i odświeżaniu wnętrz.
Na prace związane z termomodernizacją obu budynków szkoły wykonawca ma czas do połowy kwietnia. Natomiast już teraz widać kolorowa, pełna energii elewacja nadaje nowy charakter dla zespołu szkół nr 14. Prace związane z termomodernizacją obu budynków postępują zgodnie z harmonogramem.
W jednym z obiektów zakończono już montaż instalacji elektrycznej i centralnego ogrzewania, a także modernizację węzła cieplnego. W obu budynkach trwa malowanie sal lekcyjnych i korytarzy. Równolegle prowadzone są roboty przy odświeżeniu elewacji. Równocześnie także powstaje koncepcja nowego budynku, który uzupełni infrastrukturę szkoły. Pomieści on 8 klas oraz salę konferencyjną. Spółka pracuje także nad projektem zagospodarowania terenu wokół szkoły. Dokumentacja zakłada likwidację barier architektonicznych i dostosowanie całej infrastruktury do potrzeb osób ze szczególnymi potrzebami.
I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Wiadomości Telewizji Gorzów. Na kolejne zapraszam Państwa jutro o godzinie 17:30. Tymczasem życzę Państwu miłego wieczoru. Do zobaczenia.